Dzień dobry, witam w kolejnej części poradnika. Dzisiaj się dowiecie, jak zrobić tytuł, przejścia i cofanie filmu. Najpierw zajmijmy się tytułami. Pewno teraz widzicie, że w prawej stronie w zakładce tytuły mamy zrobione tytuły przez twórcę programu, ale możemy zrobić swój tekst. A jak go zrobić? Wystarczy tylko kliknąć dwukrotnie na ten ekranik z lewej strony. Widzicie te guziki ze strzałkami? Są one bardzo potrzebne i powodują, że tekst może być na środku, w rogu lub gdzie chcecie automatycznie. A jak nie chcecie swojej czcionki wybierać, to w tym prostokącie możecie wybrać czcionki wybrane przez autora. Jak macie już tytuł, to możecie zrobić fajną animację. Aby znaleźć animację, należy w zakładce w tytule znaleźć guzik animacja. Wybieramy sobie jakąś animację z grup i robicie, kiedy ma się pojawiać tytuł. Najlepiej róbcie tak, jak ja pokażę. No i gotowe. Teraz możemy zobaczyć efekt naszej pracy. Teraz zajmijmy się przejściami. I jak widzicie, wziąłem kolor czerwony i przykładowy filmik. Żeby zobaczyć przejścia, należy kliknąć na guzik efekty. Tak samo jak w animacjach napisów, w przejściach też są one podzielone na grupy. Możliwe jest też wzięcie przejścia do ulubionych, prawy przycisk dodaj do ulubionych. To się bardzo przydaje, żeby mieć wszystko pod ręką. A aby wziąć przejście, należy przesunąć daną ikonę przejścia na miejsce, gdzie ma być przejście w filmie. Oczywiście też czas przejścia można skrócić. Zobaczmy efekt pracy. Teraz zobaczycie, jak zrobić tak, żeby film się odtwarzał wstecz. Należy najpierw wyciąć kawałek filmu, na którym ma być odtwarzanie wstecz, i zaznaczyć klawisz odtwarzaj video wstecz i od cała filozofia. To jest takie proste. Dziękuję za oglądanie, dajcie komenty, oceny i jak chcecie suba. Do zobaczenia w następnym odcinku.